Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z gry Factorio. Niestety odcinek już nagrałem poprzedni, ale miałem problem z dźwiękiem, który się po prostu nie nagrał, dlatego trochę się więcej zmieniło od poprzedniego odcinka końca. Praktycznie jeden cały odcinek się zmienił. Co w nim zrobiliśmy? Tak, tutaj nie pamiętam, czy to było w poprzednim odcinku, chyba w tym, który się nie nagrał, było. Budowaliśmy kolejne taśmociągi, tak samo doprowadziliśmy sam kamień do produkcji i tutaj kilka rzeczy zaczęliśmy produkować. I w sumie wszystko, nie? Trochę badań po drodze się zrobiło, tutaj wszystko fajnie chodzi. Tam dodatkowe panele są jeszcze dobudowane. Ten odcinek będzie trochę krótszy jak coś, no a co? Nie powinno być problemem, prawda? Tutaj mamy długie T. I tutaj sobie ustawię, się przydadzą. I tak, co w tym odcinku? Wypadałoby zacząć robić rzeczy, które się tutaj zbadały. Tu już dużo rzeczy się pojawiło w końcu. Tak. Tutaj chciałbym, żeby się produkowały rzeczy związane z pociągami. Tu już wszystko praktycznie mamy. Zostało tylko to. Tory. Żeby zrobić tory, co potrzebuję? Potrzebuję tutaj podciągnąć kolejne taśmociągi, podrzucić automat. Krótki, długi podajnik oraz jeden krótki podajnik. Proszę bardzo. I skrzynka z tam czterema slotami wolnymi i tutaj niech się produkują tory. Gdzie ja tutaj mam super elektryczne? Tutaj. No i wszystko się produkuje. Co dalej potrzebuję? Przystanek kolejowy. Potrzebuję żelaznych płytek. To jest pewne. Tutaj z tej strony one są, ale to tak będzie ciężko ogarnąć, żeby wszystko fajnie było. Więc sobie wezmę to stąd doprowadzę. Się nie produkują zbyt szybko, więc nie są problemem. Poza żelaznymi płytkami stalowe pręty i układy elektroniczne. Układy elektroniczne jakoś muszę wyciągnąć. Wyciągnę je stąd. Po prostu wrzucę tutaj ten podajnik i tutaj je podprowadzę. Niech będą. Tutaj kolejne badania idą.
Tak. To idzie tutaj. To idzie tutaj. W ten sposób wszystko będę miał w ilości, w której potrzebuję. Jest automat, który będzie produkował przystanki kolejowe. Tutaj potrzebuję krótki, krótki i długi, tak? Bo stal, czyli długi, prawda? Wszystko się zgadza. Dodatkowy krótki wyjściowy i stalowa skrzynka z jednym slotem, więcej raczej nie będę potrzebował. Kolejna rzecz, semafory. A semafory prosto. Tutaj zejdę niżej, żeby tutaj te pole trochę zająć. No może nie do końca, po prostu zrobię to tutaj. Proszę bardzo, jeden podajnik, drugi podajnik. Tutaj semafory. Tutaj skrzynka z jednym slotem. Dziękuję. Kolejna rzecz. Semafory poprzedzające. Fajna odmiana semaforów, która bardzo przydatna jest. Więc także niech się tutaj produkuje w ten sam sposób co te poprzednie. Z jednym slotem aktywnym. Semafory poprzedzające. I prąd. Wszystko się produkuje. Jak wygląda prąd? Widzicie, dużo paneli słonecznych jest, 10 MW ponad, więc już elektrownia to tutaj parowa prawie że nie chodzi. To jest fajne. Kolejne badania poszły, więc się niech robią kolejne. Jak widzę, trzeba będzie już zacząć produkować takie wojskowe. Te szare pakiety naukowe. Więc ta linia dalej będzie się rozrastać, więc bardzo miło. A co potrzebuję zbudować do lokomotyw? 20 silników, układy elektroniczne i stalowe. A to wszystko jest. Tylko to podłączyć. Więc to niech idzie w ten sposób. To potrzebuję tu, to potrzebuję tu i to potrzebuję tu. No i wyjście. I jeszcze skrzynka z jednym slotem. Kolejne badania się skończyły, więc niech się robią jeszcze kolejne. I tutaj niech się robią lokomotywy. Gdzie mój prąd? Tu jest mój prąd. Dobrze. Kolejna rzecz. Wagon towarowy. Stal, żelazne płytki i tak dalej. No to wszystko bardzo na luzie idzie. Tutaj podprowadzam to. Daję automat. Nie szybki. Może być wolny i musi być długi. No i wyjście jeden taki, stalowa skrzynka z To się już produkuje? To się już produkuje. Ile się zmieści staku? Nie wiem. Zobaczy się. To. I tutaj poproszę wagony towarowe. Teraz kolejne wagony, które potrzebuję zrobić, to wagony cysterny. Potrzebuję do tego zbiornika. Zbiornik się produkuje gdzieś tam daleko na dole. Więc wyprodukujemy go znowu. Proszę bardzo. Tak, jeden automat montażowy, drugi. I tak, tutaj niech się robią zbiorniki. Soli żelazo. Standardowa opcja. Tutaj do wagonów potrzebuję cysterny, jeszcze dodatkowo koła zębate, stalowe płytki, czyli potrzebuję tutaj długi i rury. Potrzebne są rury. Już ci daję te rury. Kolejne badania się skończyły. Przenośne ogniwo słoneczne. Kiedyś się przyda na pewno. Może. A, przyda się na pewno. No i proszę bardzo, ograniczenie do jednego. Teraz idzie prąd i wszystko działa jak należy. Co kolejne potrzebuję do zrobienia? Chciałbym zrobić sobie samochód. Ale chcę tylko jeden, więc zrobię go ręczny. To będzie trzeba w końcu też pobudować, ale też na razie nie. Nie potrzebuję tego jeszcze po prostu. Z kolejnych rzeczy to i to mi się produkuje. Zresztą wszystko produkuje, co potrzebuję. No, bardzo miło. Pamiętaj, nie kliknij, nic ręcznie nie możesz wyprodukować. Okej. Właściwie nic więcej nie mogę wyprodukować z tego, co bym chciał. Z tego, co bym mógł. Kolejne badania poszły. Noktowizja. Noktowizja się przyda. Wtedy światełek nie będę musiał stawiać, tak właściwie. Bo one trochę ciągną, chociaż niewiele. 23, tylko te 15 to 115 kW, więc niewiele. Ale ciągną, to jest najgorsze. Wszystko się produkuje jak trzeba, więc jest super. Prawda? No, prawda. A co to jest? Kompensator taśmowy. Co to jest? A, to jest to. Dobra. To takie, że jakbym stał na taśmie, to mnie nie przesuwa. A no, przesuwanie na taśmach jest fajne, można szybciej chodzić. Dobra. Coś jeszcze tutaj potrzebuję do produkcji jakoś specjalnie? Mam ciul surowców tak w ekwipunku u siebie i czy ja to wsadzę? Gdzie się da, to powsadzam i tyle.
Dobra, to wsadzone, teraz miedź. Gdzie ja miedź wsadzę? Ty. Tam wsadzę miedź, spoko. Tutaj się jej zmieści trochę. Teraz gdzie ja wsadzę stal? Wszędzie, gdzie się da, wsadzę stal. <laughs> Okej. Gdzie ja wsadzę układy elektroniczne? Też wszędzie, gdzie się da, wsadzę i będzie działać. Dalej, koła zębate. Tutaj wsadzę. Tak, badania się skończyły. Już wstawiam kolejne. Coś dalej muszę wsadzić. Gdzieś te kamień, gdzieś kamienne cegły. Może z nimi nie będę się na razie bawił. Tutaj podajniki te się zrobiły, więc je wezmę, bo ich nie mam już wiele. Wezmę szybkie taśmociągi, ogółem szybkie rzeczy już. I właściwie to mógłbym już wywalić całkowicie. Tego praktycznie nie używam. Znaczy nie będę musiał używać. Więc sobie to wywalę. I tutaj sobie ustawię nowe. O tak. O tak. Trzeba będzie je potem tam ustawiać, żeby działały. Ale widać, tutaj wszystko mi się zapełni. Żelaza nie ma już tyle, ile mogłoby być. Gdzie moje żelazo? Żelazo mi się kończy. Ile tu zostało? 209 tysięcy. Dobrze, więc już wiadomo, co będę robił. Trzeba zrobić pociągi. Tutaj jest takie duże złoże rudy żelaza. Ale prowadzić taśmociąg, który by jakoś szedł tutaj, albo jakoś po ukosie tutaj, trochę mija. Trochę mija się z celem. Więc jest na to inny sposób, który no, jest właściwie lepszy, czyli po prostu postawić pociągi. A pociągi są dobre. No, stalowa skrzynka, słup elektryczne. Tutaj są inne słupy elektryczne. Ja tych słupów elektrycznych dalej używam, bo je po prostu lubię. Jak będę już budował to taką mega fabrykę, to pewnie przestanę używać. Ale póki nie potrzebuję, to nie będę używać. Tylko po prostu wezmę to, to. Czy coś jeszcze? Potrzebuję dużą ilość torów. Gdzie są tory? Tory, halo, halo. Dobry. Aha. Ty tu nie masz stalowych tych. Tory wszystkie kradną. To się nie produkuje najszybciej, nie?
No, poradzi to sobie. Jak teraz nie użyło, to zrobi to później. Proszę bardzo, kolejne rzeczy. Może powinienem po prostu te wiertnice ulepszać. No, ja się zobaczę. Tak, mam lokomotywę i mam 5 wagonów towarowych. Wiem, że wagonów towarowych to będę potrzebował raczej 4, bo tyle na jedną lokomotywę najlepiej wychodzi. Ale jakoś to trzeba ustawić trochę dalej od tutaj. Taki rozładunek. To będzie najpierw taki bardzo prosty. Gdzie ja mam moje tory? No i tory mam tutaj. Ustawię sobie tutaj na czwórkę. To są tory. To są światła. Jedne, światła drugie. Lokomotywa i wagony. Proszę bardzo, i tak. Oho. Ojojoj. Proszę bardzo. Można powiedzieć, że to będzie stacja rozładunkowa żelaza. Bez przystanku się nie obejdzie, prawda? Dobra, idę i je wezmę. A bez tego nie wyjdzie mimo wszystko, niezależnie co bym chciał zrobić. Dobrze. Halo. Kolejne badania się zrobiły, spoko. Idę na maksymalnym oddaleniu. Zrobię sobie samochód, ty. Tak. Proszę. Jeden przystanek zrobiony? Zrobiony. Nice. Przystanek się przyda. Nawet ten jeden, jakby nie patrzeć. To sobie go ustawię. Co innego chciałem. Samochód chcę sobie zrobić. Gdzie jest automat jakiś? Będzie taki o automat, aby był. Tutaj niech się zrobi mi nie silnik. Gdzie jest samochód? Samochód, halo. Halo, gdzie jest samochód? Tu jest samochód, silniki. Stal, żelazny.
Proszę bardzo, i jeszcze silniki trzeba sobie wziąć. A gdzie są wszystkie silniki? Czego się silniki nie produkują? Silniki się produkują, ale bardzo, bardzo wolno. Podajniki masowe, brzmi dobrze. Ile tu potrzebuję silników? 8 aż. Po co w samochodzie 8 silników? Mam 13. To starczy, żeby sobie postawić samochód. Super. Gdzie jest mój samochód? Tu jest mój samochód. Wow. On będzie jeździł na węgiel, czy co? Proszę bardzo, węgiel. Działa. I amunicja. Jak się wsiada do niego? Enterem. Jadę samochodem. Tylko nie rozpierdziel niczego, ty. No, to już jakiś szybki sposób przemieszczania się. Mam samochód, jej. Dobra. Stój, stój, stój. Dziękuję. Podjechałem jak trzeba. Tu jest przepalanie żelaza. Więc niech tutaj będzie stacja wyładunkowa. Mniej więcej na ostatnim tym. I tutaj będzie lokomotywa. Zbuduj lokomotywę, osiągnięcie jej. 4 wagony. I teraz tutaj będzie stacja wyładunkowa tej lokomotywy. Ale miejsce, którędy ona przejeżdża, będzie trochę inne. Ona jest trochę za długa niż... Oczywiście te tory to jest za daleko postawione niż potrzebuję. I tak, tutaj chciałbym... Taki zjazd wystarczy. Proszę bardzo, tutaj będzie piękny zjazd. O, widzę, że wszystko gra i buczy, tak w miarę. Powinienem to chyba przestawić trochę wyżej jednak. No tutaj na miedź się nie będzie zgadzać wielkościowo.
Kolejne badania się zrobiły, więc się niech robią jeszcze kolejne. Więc tutaj będzie taka główna linia kolejowa, ale sama lokomotywa niech będzie nieco wyżej. Powiedzmy tutaj. No. O, w ten sposób. Tutaj poproszę jeszcze przystanek. Poproszę tak, lokomotywę na tym przystanku. 3, jeszcze tutaj kawałek potrzebuję na czwarty wagon. I tutaj taki rozładunek. I dobrze, tutaj potrzebuję semaforów odpowiednich. Nie chcę mi się tłumaczyć, jak one działają. Tutaj widać oddzielną linię, więc jak tutaj jakiś będzie pociąg, to ten będzie świecił na czerwono. Tutaj jest jakiś pociąg na tej linii, to jest połączone w tej chwili. To zaraz to tutaj rozłączę. Proszę bardzo. I tak, tędy można przejechać, a tędy nie, bo tutaj jest linia inna, na której znajduje się pociąg. I to wszystko właściwie, co potrzeba wiedzieć. Tutaj w międzyczasie w połowie dam jakiś pociąg. Tak, żeby się tutaj zmieściły 4 wagony i lokomotywa. I tutaj przed tym samym dam też tak, żeby było. I tak, wiem, że tutaj dalej. Zaraz to chcę, żeby było oddzielone. Co jest? A, za daleko byłem, mi się nie chciało oddzielić, spoko. I tak. Tutaj. Kolejne odejście od torów i to będzie wyładunek miedzi. Jak wielkie to miało być? Nie mam przystanku, więc nie mogę ustalić wielkości. No spoko. Proszę bardzo, tutaj trzeba las wyczyścić. A tutaj już będą tory kolejowe szły. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić tak, że to będzie jakoś działać fajnie i samemu bardzo nie oberwać. Coś tu... O, co to jest? Jakaś pluja. Zgiń. Zginąłeś? Zginąłeś. Bardzo dobrze. Ta pluja zginęła, więc jest super. Tam jest kolejne gniazdo, które będę musiał zniszczyć, jak widzę. No jest tutaj. To już zanieczyszczenia dochodzą. Trzeba będzie uważać.
Dobra, gdzie jest mój samochód? Tam dalej taki zakręt się zrobi i tak dalej. No, tam wszystko na spokojnie. Proszę bardzo. Jadę do samochodu i na moją fabrykę. Jeszcze starcza mi surowców. Mam nadzieję, że niczego nie zepsuję. Coś zepsułem. Słup elektryczny zepsułem. Tutaj stał, ale wygląda na to, że prąd przechodzi dalej, więc jest ok. Proszę bardzo, kolejne poziomy i tak dalej. Niech idą. To jest wszystko zapełnione. Super. Samochód później naprawię. Wszystko mi się zapełniło. Zacząć budować tory. Następne tory i tak dalej. Jak sobie to przemyślę, jak to będzie miało wyglądać, to w następnym odcinku się je zrobi. A tak, na ten odcinek to byłoby na tyle, tak sądzę, więc zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu, napisania komentarza, co Wam się podobało, co nie. I właściwie to byłoby wszystko. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i cześć!